Obliczyć rozpuszczalność siarczanu sześć żelaza trzy w temperaturze, no tu podana jest jakaś, gdzie żelazo stanowi nasyconego wodnego roztworu. Dobra, to jest oczywiście zawartość procentowa żelaza, więc e, zapiszemy sobie, mm, że siedem przecinek siedemdziesiąt cztery procent jest to masa molowa żelaza, czyli pięćdziesiąt sześć gram na mol. Dokładnie, ok. No to w takim razie mm, jaką zawartość procentową, powiedzmy, będzie x procent, e, jaką zawartość procentową będzie stanowił w takim razie cały siarczan, prawda? No to masa molowa siarczanu składa się oczywiście z żelaza, zresztą może napiszmy jeszcze wzorek. Tak, z masy siarki i całej reszty. Eee, sześćdziesiąt cztery i w takim razie dziewięćdziesiąt sześć ma cała ta grupa. No i tutaj również w gramach na mol. No i policzymy sobie, ile to jest w takim razie. No, czyli przemnożymy sobie to na krzyż. Czyli co, najpierw sumujemy sobie pięćdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt sześć, czyli to razem to jest sto pięćdziesiąt dwa, prawda? Razy siedem, siedemdziesiąt cztery i podzielimy przez pięćdziesiąt sześć. Dobra, ok. No to w takim razie wynikiem tego naszego tutaj działania mnożenia na krzyż jest dwadzieścia jeden procent. Ok. No i teraz mamy obliczyć rozpuszczalność właśnie naszego siarczanu, czyli to jest F E S O cztery. No i teraz jedyne, co musimy zrobić, no to zapisać sobie tą naszą rozpuszczalność jakoś, czyli rozpuszczalność tej naszej soli w tym przypadku będzie to, powiedzmy, no już tu mieliśmy x, więc y gramów substancji na sto gram wody. No może tu też ten gram jednak napiszemy, żeby nie wyszło, że jest gazem, może innym kolorem. O, to jest oczywiście gram. Ok. Eee, na sto gram i tu miało być wody. No dobra, czyli możemy śmiało powiedzieć, że masa roztworu to Y plus sto, prawda? No i to jest w gramach, no to sumarycznie. Eee, a masa substancji, no to jest nasz Y oczywiście, również w gramach. Eee, no i w takim razie, tak, możemy powiedzieć, że cały nasz roztwór, czyli sto procent, no to jest y plus sto gram, czyli sobie już tak zostawimy, tylko że gram dopiszemy, tak? E, ok, a nasze dwadzieścia jeden procent jest to w takim razie sam nasz y gram, prawda? No, bez tych nawiasów w sumie. E, no i co? No i teraz trzeba by to było oczywiście powymnażać na krzyż, czyli tu mamy taką oto proporcję. Może zmienimy sobie kolor. No, będzie po prostu działanie tutaj, no, tylko i wyłącznie z tym, żeby się nie pomyliło, czyli mamy dwadzieścia jeden y plus dwadzieścia jeden i dwa zera, tutaj by było gram, równa się sto y. Prawda? Czyli to razy to, to razy to. No dobra. No to jak już takie coś mamy, no to mamy dwadzieścia jeden. W ten sposób przenosimy po prostu to na drugą stronę równania i zmieniamy rzecz jasna znak, czyli mamy sto minus dwadzieścia jeden, no to jest tam siedemdziesiąt dziewięć y. No i teraz podzielimy obie strony przez to siedemdziesiąt dziewięć, zatem y będzie równe przez siedemdziesiąt dziewięć, to jest dwadzieścia sześć pięćdziesiąt osiem grama, czyli taka jest właśnie nasza rozpuszczalność e, naszego tutaj, e, naszej soli. To jest dwadzieścia sześć pięćdziesiąt osiem grama na sto gram e, wody. I sprawdźmy jeszcze tylko, czy zaokrąglenia się zgadzają. Tak, nie, nie było tej potrzeby jakiegoś zaokrąglania specjalnego. W takim razie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem. Poleć mnie znajomym. Cześć.
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przerwą wykupione bronxy i whiskacze.